Propaganda rosyjska ewoluuje. Propaganda rosyjska korzysta z nowych technologii i sposobów dotarcia do większej ilości odbiorców. Propaganda rosyjska także tworzy terabajty informacji, które są wrzucane do przestrzeni informacyjnej. Ale tym, co jest niezmienne, to są aktorzy tego teatru absurdu. Aktorzy tacy jak na przykład Putin. Putin, który w propagandzie rosyjskiej jest przedstawiany jak nadcz- jako nadczłowiek, Mesjasz zesłany z niebios dla ratunku Rosji i całej ludzkości. Kolejnym aktorem jest właśnie Rosja, to ten najpotężniejszy kraj, który kiedyś założyli wielcy władcy Rusi i który może dyktować w związku z tym warunki wszystkim innym krajom. Kraj, który jako jedyny zwyciężył nazizm i zwyciężył w drugiej wojnie światowej, którą Rosjanie nazywają Wielką Wojną Ojczyźnianą. Tutaj warto zaznaczyć, że to jest druga wojna e, ojczyźniana w historiografii rosyjskiej. Oczywiście druga wojna światowa, tak naprawdę Wielka Wojna Ojczyźniana i zwycięstwo jest przedstawiane jako najbardziej doniosłe wydarzenie w historii ludzkości. Kolejnym aktorem są Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone to rozpadający się, ale niebezpieczny wróg, który ośmiela się narzucać albo próbuje narzucać Rosji działania i generalnie oponuje planom Rosji. To jest kraj, który zamieszkują geje, transseksualiści i cała nadzieja jest tylko i wyłącznie na telewizję Fox News i na tego, który uratuje naród amerykański i tym samym także świat, czyli Donald Trump. Kolejnym aktorem jest komik Zełenski, czyli prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Jest przedstawiany jako osoba żałosna, niedecyzyjna, uzależniona od substancji odurzających, która udaje prezydenta kraju. Kolejnym aktorem jest Ukraina. Ukraina jako kraj czterysta cztery, czy też fail state, jak często jest w propagandzie rosyjskiej nazywana Ukraina. Kraj, którego, który nie ma historii, którego nie założył żaden wielki władca. Kraj, który tak naprawdę nie powinien istnieć i nie istnieje, bo w propagandzie rosyjskiej jawnie mówi się o tym, że ten kraj nie istnieje. Są też kraje takie jak na przykład Łotwa, Estonia, Finlandia, czy też Polska, czy też Litwa. To kraje, których też nie założyli żadni wielcy władcy, kraje, które nie były imperiami w rozumieniu Federacji Rosyjskiej, w rozumieniu Rosjan, które Były częścią Imperium Rosyjskiego za czasów carskich, więc tak naprawdę określane są jako kraje, które nie powinny były powstać i kraje, które teraz powinny być albo wasalami Rosji, bądź bezpośrednio należeć do Federacji Rosyjskiej, jako tak zwane subiekty Federacji Rosyjskiej. Kolejnym aktorem jest żałosny Zachód. Zachód to taka zbieranina krajów, które myślą, że coś znaczą, a tak naprawdę nie znaczą nic. Bo podobnie jak w Stanach Zjednoczonych zamieszkują ich geje, transwestyci i osoby słabe. A jak słabe, to znaczy takie, z którymi można się nie liczyć. No i są oczywiście jeszcze pozostałe kraje, podzielone na tych, którzy są bezpośrednimi wasalami, na tych, którzy się w jakiś sposób nie deklarują konkretnie po każdej ze stron. I tu Rosja też rości sobie prawo, żeby te kraje tymi krajami w jakiś sposób zarządzać, czyli zwyczajnie po prostu je zwasalizować. Federacja Rosyjska od co najmniej dwudziestu kilku lat przebywa w czasie permanentnych wyborów. Każda akcja, poczynając od wysadzenia bloków w Moskwie, co w dużej mierze umożliwiło Putinowi jeszcze bardziej skuteczne przyjęcie władzy od, od, od Jelcyna. Także później druga wojna czeczeńska, wojna w Gruzji, czy też wojna na Ukrainie, przejęcie Krymu. To wszystko też moim zdaniem były elementy kampanii wyborczej. I teraz Rosja jest przed kolejnymi wyborami. Problem dla technologów politycznych rosyjskich jest teraz nieco inny. Teraz Rosjanie muszą sobie poradzić, a ci technolodzy muszą sobie poradzić z wojną, która trwa teraz na Ukrainie, z wojną nieszybką i jak pokazuje rzeczywistość, nie do końca albo wcale nie zwycięską.